Anna Dymna przelewa obecnie całą miłość na osoby, które są pod opieką jej fundacji Mimo Wszystko. Aktorka miała w swoim życiu dwa małżeństwa, które nie skończyły się szczęśliwie. Jej pierwszym mężem był Wiesław Dymny, który nagle zmarł, gdy Anna miała dwadzieścia siedem lat. Rok po śmierci męża aktorka poznała fizjoterapeutę, Zbigniewa Szotę. To właśnie z tego związku urodził się Michał, jedyny syn aktorki. Niestety małżeństwo nie przetrwało próby czasu i się rozwiedli. Aktorka po raz trzeci wyszła za mąż, a jej wybrankiem serca został Krzysztof Orzechowski. Michał Dymny ze względu na brak kontaktu ze swoim biologicznym ojcem postanowił przyjąć nazwisko po pierwszym mężu mamy. Aktorka po rozwodzie ze Zbigniewem Szotem dużo pracowała, aby zapewnić synowi dobry byt. Jednocześnie poświęcała Michałowi każdy wolny czas. Wiele lat nie mówiłam, że mam syna Michała, bo on jest osobnym bytem, odrębnym człowiekiem, wstydził się i nie chciał, żebym o nim mówiła. Teraz jest już dojrzały i wybacza mi, że o nim opowiadam, ujawniła Dymna w książce Warto mimo wszystko. Pierwszy wywiad rzeka. Aktorka zawsze, kiedy mówi o synu, podkreśla wyraźnie, że jest z niego bardzo dumna. Wie, że zarówno on, jak i ona, jeśli zadzwonią do siebie w potrzebie, zawsze uzyskają pomoc. W wieku trzydziestu czterech lat urodziłam sobie przyjaciela na całe życie. Mam dobrego syna. Ja go lubię. I on mnie chyba też, powiedziała podczas jednej z wizyt w studiu Dzień Dobry T V N. Michał Dymny ukończył filmoznawstwo w Krakowie na Uniwersytecie Jagiellońskim i jest muzykiem. Mężczyzna gra na gitarze i klawiszach, jest członkiem dwóch alternatywnych zespołów, Nucleon oraz Nealcas Sad de Fabulous Ensemble. Interesuje się komponowaniem muzyki filmowej i teatralnej. Michał Dymny jest w związku z Agatą Kus, która ukończyła krakowski A S P. Para mieszka w centrum Krakowa, dokładnie tam, gdzie Anna mieszkała z Wiesławem. Syn wpadł kiedyś na pomysł, że chciałby stworzyć film na temat swojej mamy. Aktorka nie powiedziała nie, lecz film jak dotąd nie powstał. Przypomnijmy, że Anna Dymna rozkochała w sobie publiczność w filmach takich jak Znachor, Nie ma mocnych, Kochaj albo rzuć, czy serialu Janosik, czy wystąpiła też w ostatnim wielkim hicie Netflixa Wielka Woda w reżyserii Jana Holoubka. Zobacz też, kim jest Maria Kowalska ze Znachora. Oto następczyni Anny Dymnej. Netflix zapowiada nowego Znachora. Co na to Anna Dymna, czyli filmowa córka profesora Wilczura? Dymna pilnie ukrywała prawdę o synu, a tu gruchnęły takie wieści. To jednak nie były plotki, Anna Dymna ulegnie synowi.